Słuchaj, masz 30 sekund, aby zostawić łapę w górę, subskrypcję oraz wbić na Instagrama mojego Hadesiako, bo inaczej stanie się coś strasznego. A w sumie to i tak się stanie, więc dzisiaj z Gilathisem i Maraskiem gramy w Minecrafta, ale co 30 sekund stanie się coś niesamowicie złego i musimy zdobyć diament. Co się wydarzyło? To w sumie zobaczmy sami. A i z kodem HADES 10% zniżki w sklepie Genesis na sprzęt dla graczy. Polecam, wbijaj szybciutko.
Damian jest niemiły i nieładny. Tak mówię.
Jestem miły i fajny.
Miły i nieładny. Miły i nieładny. Nieładny i niemiły.
Panowie, panowie, bo co 30 sekund spotyka nas zła rzecz. Bardzo zła rzecz.
Jak bardzo zła.
To nie, no zaraz zobaczymy, no.
Jak zła.
I naszym zadaniem jest standardowo spróbować zdobyć diamenty z kopalni.
Uwaga!
3, 2, 1.
Działa!
I?
Lava Rain!
Co?
O! To...
Skąd ty to masz napisane? Skąd ty to widzisz? Dobra, może być, teraz licznikiem łatwiej.
No to panowie, musimy zdobyć po prostu diamencik. Będzie to bardzo...
Aha, no to ale mi się wydaje, że z takimi rzeczami jak Lava Rain i las, który się pali, Boże, on się cały jara, nie wiem, czy to widzicie.
Nie, tam co ty masz, marudzisz, panie? Bo ja nie mam tego.
Ja nie chcę wchodzić chyba pod ziemię, wiecie?
Nie, no co ty opowiadasz?
Jak to nie chcesz wchodzić? Bo my musimy kooperować tutaj.
No.
Na przykład jest 3, 2, 1.
Dobra, to ja zrobię kilofik.
O!
Nie, co to?
O!
Nie odpaliło się.
O, ja latam!
Odpaliło się jednak.
Odpaliło.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie! <laughs> Umarłem.
O, dzięki! Wydobyłeś mi kobla. No, mogłem
O,
Proszę,
nie robić tego
super!
Bartek.
cegli.
Ej, dobra, ja umarłem.
Dobra, mamy
Nawet
Pierwsza śmierć.
problem,
przeżyłem, Bartuś. Nawet przeżyłem.
A ja nie.
Dobra, 30, ej, 39 kobla za friko, przecież to jest taki easy.
Damianek już gorzej, gorzej.
Ej,
Ja mam jeszcze 16, Bartek.
Chodźcie, co chcecie, jakie wam zrobić?
daj mi kill off jakiś, plox, maras.
Już chcecie 16?
Tam se znajdź.
Daj mi.
Ko? Już robię, jakie chcecie?
Ej, czy wy też macie ten przygotowanie?
Dobra, uwaga, kill off 1, kill off drugi. Zabieraj to.
To, że ja mam przygotowanie, a ten, a tobie się respią rzeczy? Kurde.
Musisz teraz...
No każdy ma chyba indywidualnie.
28, 27.
Dobra, jest luźno w miarę.
Panowie, mam żelazo, szybko dawajcie ten. Dawajcie, dawajcie piecyk jakiś.
Piecyk? Dobra, ja zrobię piecyk w takim wypadku.
Dawaj piecyk.
Tylko ja mam głupią taką sytuację, jakbyście mogli mnie ratować.
A wiecie co? A mi by ktoś pomógł? Mam takie pytanie skromne.
O, patrzcie, jestem jak to znane duo tych.
Momencik. Jestem obrońcą tych, no.
Więc tak, dzięki, że mi pomagasz, doceniam to bardzo.
Dobra, wiecie co?
Już masz rzucone ten.
Ponio, sponio. Dobra, ja wrzucam to żelazo i uciekam!
W dupie to mam. Patrzcie, jestem jakbym grał
1, 0, wow!
Slime Tower!
TNT,
O!
O, TNT!
aha, to każdy ma inne, pokczam. TNT Rain plus jeszcze, dobra, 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 kopiemy, kopiemy do diaksów.
Ej, no i super! Jeszcze...
Ja wchodzę do kanionu i kopię do diaksów.
Dobra, Bartek, nie ma problemu.
Dzięki.
Spoko, nie krępuj się.
O, slime się zabija przez obsydian.
No.
O, no i super, ej, no i Bogu, nie?
Easy. Ale tylko ten najwyższy.
20 sekund kolejne. Panowie, kto przeżyje więcej razy?
Dobra.
Albo inaczej, zróbmy jeszcze, podkręćmy nasze zawody.
Więcej razy, co?
Nie, no ja mam tak low HP, no dobra.
Osoba, która znajdzie diament, zwycięża nasz odcineczek dzisiejszy.
Ej, 1000 złotych.
Ty...
PogChamp!
Co? Ale to Marasek sponsoruje te 1000 zł.
Ej, a to myślałem, że to taki jesteś.
O nie! Gdzie ja jestem? O jen.
A,
Ja umieram.
O nie! O nie!
ile żelaza, ile żelaza, pokczam.
O nie, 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 to jest TNT, to jest TNT!
A, dobra, to trzeba mieć ten. Ej.
A!
A, dobra, Damian, głupio to zrobiłeś.
Wiecie co? Chyba wszystkie moje itemy spłonęły, jakby co, nie?
Okej, czy jest keep inventory? A nie ma, okej.
Nie ma keep inventory, byłoby zbyt łatwo. Tak, mam! Są lagi ogólnie.
Tam wiesz co? Nie, ja nie mam. A, teraz jest, dobra.
Ej,
Północy.
O, mam przedmioty.
oddaj to, złodzie...
Panie Maruda.
Dawaj. Ej, powiem wam tak.
Panie Maruda i niszczyciel dobrej zabawy, to ja.
Powiem wam tak, ja dostałem tyle żelaza, że patrzcie, co ja robię w ogóle ze swoimi pieniędzmi.
Ej, ziomek, tak to jest moje żelazo, oddaj mi moje żelazo.
Tak, już ci oddaję.
Oddaj mi moje żelazo, ten se tory zrobił, chłop se tory zrobił, a ty, Krystianek, co, po diament już pobiegłeś, nie?
Poczekaj, Damian, poczekaj, poczekaj, Damian. Damian, czekaj, mam zrobić.
No jasne, że tak, ja muszę być zwycięzcą.
Ej, Krystianku, weź tam stań na dole, o tutaj, jak jest o, ta rampa śmieszna.
Mhm. Krystiana nie ma przecież, jestem ja.
A, przepraszam, to ty weź. To jest dla ciebie jednak.
To dzięki! To super!
Bo mnie ci zadany już ten, masz.
Dobra, ja robię największego ryzykanta w świecie Minecrafta.
O kurde, ale a mogłeś dać mi żelazny kill, nie?
Nie, mogę ci dać żelazo.
Dobra, sam.
Wiecie jak się kopie?
Jak?
Pod siebie!
Od siebie.
Tylko i wyłącznie pod siebie.
Dobra.
Wszyscy to wiemy, no nie? Ej, to może coś cię zabije pod tą ziemią i wtedy...
Ej, no właśnie. Czekajcie, sobie muszę to oznaczyć. O kurde, a ja nie chcę, żeby tutaj mi nic skoczyło. Dobra, robię tak.
Ej, a to w sumie powinniśmy wprowadzić coś takiego, że można tylko, jak to się nazywa, szukać diamentów w momencie, kiedy są przekleństwa.
O!
Tak, to...
Ale to przekleństwa nie są tak, że one są i potem od razu jest odliczanko?
Tak. Co się dzieje? A, dobra, nieważne, to...
Bartek miał właśnie odliczanie.
Znaczy teraz jest, ja mam 15 sekund, nie? Dobra, wchodzenie do jaskini, to jest to właśnie.
Ja mam 9 sekund.
Wiecie co? Ogólnie jestem największym fartem i niefartem jednocześnie.
8.
Niech się trafi coś, co będzie na górze.
Czemu?
Bo ogólnie kopałem się pod siebie i wpadłem do ogromnego kanionu, ale
Arrow
Ło!
była tam woda, wiecie?
Rain! A to.
Dostałem krzaczki.
Arrow Rain, to ja się nie boję takich rzeczy.
A, to na mnie chyba nie działa ten Arrow Rain, wiecie, bo spadłem trochę, ale to nic.
No w sensie, no na mnie nie działa, bo ten, no ja widzę, że ktoś tutaj się O.
Czemu się palę?
Ja mam 20 sekund, nie wiem jak wy.
Halo?
Ale że tutaj 5 sekund cooldown na niebiesko mam, no nie, a że wy jesteście tu na dole, to fajnie panowie się bawicie.
Znaczy, no ja ogólnie spadłem do kanionu, który jest na 11 poziomie, więc pozdrawiam.
Pozdrawiam.
A, no ja też pozdrawiam, tak, pozdrawiam cieplutko z rodzinką.
Gdzieś tam jesteś może?
Nie.
Mam nadzieję, że nikogo nie ma.
Czemu umarłeś? Co się stało?
Zrespił się Creeper, ten taki lepszy.
Water! Nie!
A.
Nie! Ja to mam...
Na. A, rozumiem, widzę tego creepera, no.
Czy wy nie widzicie, czy ten...
Jest!
W sensie mam różne rzeczy, jak rozumiem, tak?
O nie, lawa dungeon, co?
Okej, macie bardzo.
Chwila, czy Damian poszedł specjalnie po moje itemy? Za mną?
Nie, akurat poszedłem po prostu twoją dziurką.
Aha, no to nieźle moją dziurką, jak ja się tam kopałem. Damian oszukuje ewidentnie.
Jak to
Damian,
Damian ewidentnie oszukuje w poszukiwaniu.
oszukuję? Nie oszukuję wcale.
Ej, a niebieskie diamenty się liczą do poszukiwań?
Damian, nieładnie.
Jakie niebieskie diamenty?
No, lapis lazuli.
Nie.
Mhm, to nie fajnie, bo
Damian,
Ale
mam.
o, przypadkiem znalazłem się w twojej dziurce.
no tak, bo akurat poszedłem tą całą ten.
Więc nie mogłeś przypadkiem się tam znaleźć, szczególnie jak się pytałeś, o, to tu jesteście chłopaki, o, ty tchórzu.
O.
Krystianek, tutaj jest lawa, ten dungeon, czy coś tam, no nie, znajdziesz cobblestone'a, wyrzucam ci itemy.
Tak, tylko że jestem na zewnątrz i jest ciemno i ja nie widzę, gdzie powinienem wejść.
A, no gdzieś do jaskini.
To jest większy poziom, okej.
Mini slime party! Ja nie chcę slime party. Zostawcie mi slime party. O nie, serio? O nie, o nie, o nie.
Nie ma tych diamentów w tej grze, usunęli.
O nie, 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 proszę, przepraszam.
Otwieraj się.
Czemu to muszą być.
Ja oddam Krystianowi wszystko. O, dobra, może jednak nie.
O siema, a wy tutaj nie jesteście? A nie.
Uff, półtora serduszka mi zostało.
A widziałem wasz nick. Ej, widziałem wasz nick przed chwilą.
No.
No byłem tu, o, Krystianek umarł, fajnie.
No bo ja nie mam jak zejść tam.
Mhm.
Ajajaj, no czasem tak.
A ja nie mam chyba tam po co już schodzić, bo ty mi wszystkie itemy moje zabrałeś, tak?
W sensie ja je tam zostawiłem.
Czemu mnie pioruń uderza?
Ta.
Ja je zostawiłem, naprawdę. Nie kłamię. Ale dobra, Krystianku, idę zgarnąć te twoje itemy, idę ci na górę je zanieść. No nie wiem,
Ej, nie ma ten? Jest szansa na jakiś pozytywny efekt, Damian?
żeby...
Tak spytam tylko.
Ja nie wiem, nie, no tu jest tylko katastrofy, no nie? Właśnie za 2 sekundy ja mam katastrofę, no nie?
A.
Fireball Rain, dobra, uff, uff. O, gratis, jesteś tu.
Ja was widzę, widzę wasze niki za ścianą, ale kurde, za cholerę nie wiem, jak tam
Fuck.
Krystianek, idę do ciebie.
wejść. A, nie!
Tu, chodź, Krystianek, chodź.
Jezus Maria, to jest jakiś dramat.
Chodź, tu są twoje itemki. Przypilnowałem je.
Czemu tu jest taki...
Bo ja tu, akurat jak tu przyszedłem, to wyskoczył mi...
Ale zabrałeś mi mój cały dirt, zabrałeś wszystkie moje
A to przepraszam, to proszę. Nie, proszę, proszę, masz, nie?
zadania.
Pewnie łopatka też jest twoja, proszę. To oddaję ci. Tu ci oddaję, powodzenia, no nie, pozdrów tam rodzinę, dzieci, pieska, katastrofy, to cokolwiek, nie?
No tam, pozdrawiam.
Rodzinne.
Siema.
7, 6, 5,
A, cały węgiel mi jeszcze zabrałeś, jeszcze mi zabrałeś całe.
4. O, przepraszam, idę ci, dobra, idę ci oddać, nie?
Ej, nie, nie,
Spider coś!
A, no to nie.
Oj, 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 nie, panie, panie, tam się nie wchodzi. <laughs> Nie, ja nie mam węgla.
Tam to że mam.
I pochodnie na pewno mi zabrałeś.
Słabo mi idzie, nie wiem jak wam, panowie.
Nie, znaczy, kurde, taki początek miałem. W ogóle, ej, siema chłopaki. O.
A, to dobra, to bo to jest Krystiana ten, to jest Krystiana...
Siema, Damian. Kto sobie zrobił farmę? O co wam chodzi z tą farmą?
To Krystiana farma jest! O, cześć Krystianek, co tam?
Ale to coś zrobisz legalnie, czy ten?
No Krystian chyba legalnie to zrobił, no nie pan... O! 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 Pszczoły, no nie, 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 nie.
<gasps> Czemu te pszczoły są agresywne?
A czemu mnie
Nie!
Czemu są szkielety?
atakują te...
Nie wierzę w to, nie!
Dobra, te szkielety mają za dużo ten.
Naprawdę to umrę, bo Damian zrespił jakieś rzeczy.
A, no to przyznam się bez bicia, zrespiłem je, tak, to byłem ja.
Dzięki.
I wiesz, ja się spaliłem w lawie, a Krystianek chyba nie.
Tryhardem.
Nie wiem, jak to tam u Krystianka to wygląda, ale ja się spaliłem.
Nie wiem jak tam u mnie, ale ja sobie nie dojdę na dół.
Nie, mam to. Jest, Że jeżeli wśród widzów tego kanału jest jakaś osoba, która zagłosowała w głosowaniu na dodanie tych głupich latających zwierzątek do Minecrafta, to wiedzcie, że was nie lubię. Jak można było tego chcieć? Przecież to jest takie gówno i straszne, jak to wygląda?
Ale
Jakich zwierzątek? O czym ty gadasz?
No, jak się to nazywa, to wiecie co.
Pszczoły?
Nie. No, to jak się nie śpi.
A.
A, fantomy! Janek! Nie rób tak, dasz radę, wierzymy w ciebie. Ja w ciebie wierzę. Całą śledzioną. Nie ma diaksów na tym świecie, nie? O, lapis dla żuli jest.
O, super! O, creeper jeszcze, nice!
Ej, no ale przecież ja może cały chunk rozkopię, nie wiem. Przecież to jest niemożliwe.
Bartek, tyle czasu, co ty już tam kopiesz, to już bym coś znalazł. Tylko że ja nie mogę zejść, bo nie mam zdrowia cały czas.
W sensie właśnie tak ja się jestem w szoku, że jeszcze Maras niczego nie znalazł.
Ale ja już przeszedłem 3 jaskinie i 0 diamentów.
Naprawdę?
Chłop ginie najmniej razy.
Aha, co to jakieś gówno mi się zrespiło? Nara ci frajerze.
A, że tu... A że szkielet mnie podpalił? Na, na, na.
Naprawdę?
Na, na, na. Na, na, na.
Ja mogłem sobie.
Jeszcze 10 sekund. Jeszcze 10 sekund. Na, na, na. Na, na, na.
Proszę, no diamenty, no przecież ja nie wiem.
Dobra, ja stoję w wodzie, ja się boję, ja się...
Ej, jak ja to przegram, to załamię, naprawdę.
Bipoply...
Przecież to jest niemożliwe, żebym ja to przegrał.
O nie, no nie sadź!
Aha!
Aha, creeper, wybuchaj.
Znowu pszczoły. Znowu pszczoły. Znowu pszczoły na mnie wzięły się, nie? Dobra, super.
Ktoś mi chyba ukradł moje przedmioty jeszcze.
Gdzie?
Ja ich nie kradłem.
Ja pitole, ej, macie drewno?
Jedno. Jedno mam, pomogłem.
Jednego patyka. Boże.
I jednego patyka też mam.
Aha, super.
Ej, bo potrzebuję kilof. Dacie mi?
A, szkielet! Jezu, ja mam pół serduszka tylko.
I to ja muszę wychodzić stąd? Nie mówcie mi tak nawet, nie. To jest jakiś czas.
Co?
Na, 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 na.
Nie, takim nobem.
No co?
Nie, nie
Chłop jest pijany,
Ej,
używaj tu. Nie, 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 nie.
Marasek o drugie miejsce walczymy.
Poczekaj, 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 Krystian, poczekaj, Krystian.
na, na, na.
Gdzie one były? Gdzie one były? Pokaż mi.
Tam, tam.
Gdzie tam? Coś nie, o, mi, o tu, tak?
Tam. No czekaj, zabij szkieleta, to ci powiem.
Czy Maras je ominął?
Nie wiem, gdzie, zabiłeś go? Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest.
Czy Maras je ominął?
<gasps> Ja pitole.
Tak, Bartek je ominął.
A dasz mi kilo żelazny?
Nie, nie ma tak, nie, nie, nową runę musi znaleźć, panie.
<laughs> One były na wierzchu, Krystian?
Co?
Nie, one się tutaj zrobiły. O matko.
Tak.
Anvil Rain, nie boję się.
Dobra, ogólnie powiem tak, jestem strasznie smutny, bo ten kanion to jest kanion, do którego ja wpadłem w pierwszej sekundzie gry. Więc pozdrawiam cię, Krystian, że ukradłeś mi moje <laughs> diamenty.
Nie no, kto je znalazł?
Moje. <chuckles>
Ty czy on? No właśnie.
Dobra, ja się chyba zabiję, wiecie?
Tak?
No, chyba to jest najlepsza taktyka.
Ok.
Tak jak ja?
Ok.
Bo spadł do mnie zombie?
Zabijaj się.
Ja się nie.
Zabijaj się,
No.
<laughs>
Maras.
Zabiłem totalnie.
Na, na, na.
Zwycięstwo drugie należy do mnie.
Jezu!
Marasko, słuchaj, możesz wygrać.
Tak?
Proponuję, żebyście wszyscy się kilnęli i na samej powierzchni 3 po 3 eventy bierzemy.
Dobra.
Kto przetrwa je,
Ten wygrywa drugie miejsce.
ten wygrywa nagrodę publiczności, ale potrzebujemy pogody dobre.
Tak, <unintelligible>
Tu już liczy się przetrwanie.
To ja spawn point ustawię.
Bierzemy sobie random, naciskamy na 3 i po 3 razy będzie.
Stop.
Gotowi?
No dawaj.
To random naciskamy. 3, 2, 1. Magma Cube! No nie, no super, fajnie. A co z wami?
Co to będzie?
Oszuści.
A!
Okej, okej, rozumiem. Mhm.
Ja chyba umarłem.
Ha, i bez problemu.
Krystianek!
Dobra. Nie! Kto to za frajer rozlał lawę? Do mojego dołu.
<laughs>
Nie.
Ja umarłem jak coś, nie? Jakbyś
Krystianek umarł. Jeszcze po jednym, po dwa razy jeszcze, panowie.
Jezu.
Random naciskamy. 3, 2, random!
Dobra, ja odbiegnę. Na F5 popatrzę.
Blaze Rain!
Aha.
Nie.
Tak! To jest coś, co chciałem zawsze!
Nie!
Blaze Rain!
No to <unintelligible>
Woo! A Krystianek, co tam u ciebie?
A nic. A ja też mogę włączyć, będzie śmiesznie.
Zbieraj sobie.
A ty miałeś wyłączyć. O, Marasek umarł.
A ja i tak umarłem.
Ej, wiecie, że aha, ogólnie mój spawn point jest w lawie, więc pozdrawiam mamę.
O.
O, super, a Krystianek też widzę, że bardzo dobrze się bawi. No okej, rozumiem, rozumiem.
Tak. Perfekcyjnie się bawię. Cześć, Damianku.
Perfekcyjnie, ty...
Co?
Cześć, Damian.
Ja bym zmienił poligon, wiesz? Ja bym pobiegł tam.
Zginąłem.
Uciekł bardzo szybko. A panowie, to jeszcze po ostatnim randomie, takim szybkim, raz, dwa, trzy, ja już nacisnąłem i Arrow Rain!
Dobra, tepam. Okej.
Okej, to fajnie, o fajnie. O, wagonik jakiś tu był.
Random. Wow. Było smutne.
Jak to się stało, Krystianek?
Na, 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 na.
O!
Nie, nie.
Pozdrawiam.
Szkielety, dobra, to tyle.
O.
No niestety Krystianek wygrał nasze całe zawody, ja byłem drugi, a Marasek,
Nie. Niestety Krystianek wygrał.
Janek.
no prawie wygrał. Prawie.
Torami.
Prawie.
Tak, więc my was, kochani widzowie, buziaczki wam wysyłamy. Cześć do kolejnych filmów. Mua. Pa, pa.
Pa, pa.